No dobrze, zacznijmy tworzyć arcydzieło kuchenne. Mój naleśnik będzie nie do odróżnienia od prawdziwego hot doga. Znam kilka sekretów, które mi w tym pomogą. Gotowe! Pozostało tylko go ostrożnie odwrócić. Wow, jestem geniuszem! Wszystko zmierza do mojego zwycięstwa. Wygląda tak sobie. Mnie stać na więcej. Z mamą robiłyśmy już rysunki na naleśnikach, więc mam doświadczenie. Możecie nie mieć co do tego wątpliwości. Fajnie mi wyszło, co? Dodam trochę czerwieni do kiełbaski. Można przewracać. Dodam ostatni szczegół.
Hey!
Fajnie mi wyszło, co?
Nuh-uh.
Zaraz pokażę, co jest naprawdę fajne. Na wypadek, gdybyście zapomnieli, to chodziłam na kurs kulinarny, więc mój naleśnikowy hot dog będzie nie tylko piękny, ale i pyszny. Tom, Kate, proponuję zapisywać wszystko, co robię. Mia, myślę, że nadszedł czas, abyś to odwróciła. A, rzeczywiście masz rację. Co? Dlaczego mój naleśnik nie jest upieczony? Dlaczego moja kuchenka jest wyłączona? Tom, jak mogłeś? A masz! Niczego teraz nie mam.